Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo się cieszę, że jesteście. Dzięki. Muchas gracias. Pamiętajcie, słowo kluczowe jest miłość. Amor. A dzisiaj mamy kilka cech. Miłość daje wolności. Miłość przebacza. Miłość daje nowe życie. Po pierwsze, jak widzieliśmy w pierwszym i drugim czytaniu, to dzisiaj możemy wybierać prawdę albo kłamstwo. I tak jest w naszym życiu. Nie ma więcej. Codziennie musimy walczyć, bo jest dramatyczna sytuacja na każdej chwili. Prawda albo kłamstwo. Chcielibyśmy, że pomiędzy było kilka rzeczy. I tak szukamy. O, no wie, padre, bo ja coś tam. I tłumaczymy, że tak, że nie do końca było prawdy, ale nie. Pan Jezus jasno mówi, albo tak, tak, albo nie, nie. Maseczki. Uważajcie, to będę mówił na takie wewnętrzne. Wygodniej jest używać maseczki na taki sposób, że coś jest ukryte. W naszym życiu, w naszym sercu coś zawsze jest ukryte. Dlaczego? Bo jest kłamstwo. W naszych relacjach, w naszych rodzinach, w pracy. Tak. Od kiedy jesteśmy tak mali, że nie mówimy prawdy, no to On robił. I to bardzo dobrze robimy.
Tak ciężko jest mówić prawdę. Bo kiedy mówię, co to jest prawda, mówię do końca, kim ja jestem. Jestem słabym. Nie umiem robić wszystko, jak powinno być. Nie jestem doskonały. Biednym. Ważne by było zastanawiać się w naszej historii, ile jest kłamstwo. Słuchajcie, jeżeli trzymacie coś tam, kiedyś to będzie, bo wszystko będzie jasne. Bo jeżeli będziecie blisko Boga, coraz bardziej to światło daje jasność i robi, że ta noc będzie jasna. Kłamstwo jest brak miłości. Tam nie ma Boga. Tam nie ma Boga. Tam jest diabeł. On panuje. Nie lubimy mówić, że On jest, ale jest. Słuchajcie, że było jasne, że jest albo prawda, albo kłamstwo. Nie ma więcej. Albo Bóg, albo diabeł. Dzisiaj w czytaniu albo Susanna, albo prostytutka. Po drugie, miłość to jest przebaczenie. Tak. Tylko Pan Jezus może tak pięknie, jasno mówić, jaka jest ta miłość. Miłość Boga. Oczywiście, że tutaj oni, no, po prostu na siłę postawili tam kobietę.
Żeby po prostu prowadzić Jezusa do takiej ciężkiej sytuacji. No to Mojżesz mówi, że mamy kamienować. A ty? W tym momencie Pan Jezus milczy. Piękne. Piękne, bo Bóg, Pan Bóg milczy. Tylko On mógł mówić, już, wystarczy. On może potępiać i tego nie robi. Dlaczego, jeżeli ty ma własne? Tego nie robi, bo On jest miłością. Pan Bóg jest miłością. Milczy. Tyle razy tak łatwo jest mówić o miłości, ale wcale nie ma miłości. Tyle razy nie zrozumieliśmy, jak Pan Bóg kocha nas, bo On milczy. Tyle razy myślimy, że ta miłość ma być inna, inaczej, że ma mieć taki znak i nie wiem coś tam. I wcale tak nie jest. Bo ta miłość robi więcej niż co my myślimy. I co robi? Pan Jezus w tym momencie milczy. Bo wiecie, co robi? On bierze to wszystko. Ta kobieta ma karę. Tak, oczywiście. Mojżesz mówi jasne, że mamy kamienować. Ale tę karę Pan Jezus bierze na siebie. I co robi? On umiera na krzyż. On daje swoje życie zamiast tę kobietę. To jest miłość. To jest przebaczenie.
Wiecie, pamiętam takie mocne sytuacje. Rodzinę, że ja znam do dzisiaj, ale to, co oni mieli. Rodzina, że chodziła do kościoła i chodzi do kościoła. I to było już dziesięć lat temu. Mąż zdradził e, żonę. I nie tylko raz. I to jest ciężko. To jest trudno. Już po tyle lat w małżeństwie. Dzieci, piętnaście szesnaście lat. Żona nie robiła takie droga najszybszej. Nie. Kiedy ja mówiłem cię, że będę kochał ciebie do śmierci, to i teraz mówię. Ona przebaczyła. I codziennie przebaczy. Bo to nie jest, że już załatwione, okej, nowe. Nie. Wiecie, co to jest? Codziennie starasz się kochać, kiedy są takie doświadczenia. Ale ona pamiętała bardzo dobrze, że ona mówiła w kościele i na zawsze, ja cię kocham. I to Pan Bóg wie. I to jest miłość. Bierze tę karę. To jest śmierć, to jest krzyż. Ale to jest prawdziwa miłość. Tyle razy my robimy takie krótko, no i takie szybsze. Uciekamy. Nie zdążymy być tam, na Golgocie, gdzie jest ta większa próba, gdzie do końca miłość oddaje siebie samego.
To jest przebaczenie. Tylko prawdziwa miłość przebacza. Ale na taki sposób, nie inny. I ostatnia cecha, miłość daje nowe życie. Tak. Idź i odtąd już nie grzesz. I już więcej nie mówi Ewangeliu, co się stało. Gdzie ta kobieta była i co robiła. Ale na pewno to spotkanie zmieniło całe życie. Bo wiecie, ona dowiedziała się, że kiedy Pan Bóg postaje nas w środku, nie robi jak wszyscy, jak my robimy. Że po prostu jesteśmy od razu winni. Jest śmierć. Nie. Pan Bóg nie potępia. Kiedy Pan Bóg postawi nas w środku, w centrum sytuacji, to robi, bo On nas kocha. I nie patrzy bardziej, jaki jest ten grzech. Patrzy bardziej, że ja jestem synem. I On od zawsze mi kocha. I będę to robił. Jeszcze nie doświadczyłeś, że taka jest miłość. Jeszcze no, nie dowiedziałeś się, że On i tak będzie kochał ciebie. Nawet tam, gdzie jesteś, nawet w takiej sytuacji, nawet w takich grzechów. Wiecie, sam Pan Bóg jest na świat w Jezusie Chrystusie, aby nas zbawić. On przyszedł, aby nas zbawić. On był tutaj, aby dotykać nasze sytuacje, nasze relacje, gdzie tam jesteśmy zranieni, gdzie tam jest grzech, aby zbawić.
Dlaczego uciekasz? Dlaczego nie mówisz prawdy do Niego? I mówisz, taki jestem. Taka jest moją sytuację, moją historię. Zobacz moje rany. Zobacz, że nie dam rady, że nie zawsze wybieram prawdę, że bardziej mieszkam tam, gdzie jest kłamstwo. Jeżeli tak robisz, będziesz spróbował, skosztował, co to znaczy miłość. I będziesz miał prawdziwe życie i życie wieczne. Amen.